Wedle tej naszej kurpiowskiej prawdy to bursztyn powstał ze łzów. Jak wiadomo, kiedyś był potop i przez 40 dniów i noców taki straszny deszcz lał. I ludzie z tego strachu zielkeni łzami beceli. I z tych łzów utoczył się bursztyn. I z tych niezinnych, co grzechów nie mieli, ja to mówię takie, co w pampersach jeszcze biegają, to oni nie grzeszą. Utoczył się bursztyn taki przezroczysty, czyściutki. Z tych, co mieli grzechy, ale pokutowali, żałowali, przepraszali Boga za te grzechy, utoczył się bursztyn inszych kolorów, czyli mleczny, jakiś miodowy, taki bursztynowy, zielonkowaty, czerwony. A z tych najgorszych opojów, co ja to mówię, tam non stop gdzieś tam pod sklepem walczy i mówię, że w piekle weselej niż w niebzie, to utoczył się bursztyn czarny. No i ja to się tak szczerze mówiąc się na bursztynie urodziłem, bo moi rodzice się zajmowali bursztynem, dziadek, tam jeszcze dziadkowie, pradziadkowie, że tutaj u nas w domu to zawsze był bursztyn. I jak ja tylko się urodziłem, to jak tylko pamiętam, to non stop, a kiedyś było wychowanie przez pracę, nie tak jak dzisiaj, tak te bezstresowe, tylko dzieci robiły to co samo, co rodzice. No i ja od najmłodszych lat zajmowałem się obróbką bursztynu, a chyba rodzice właśnie zauważyli, do tego dryk mam, no to mnie wykorzystywali <laughs> na swój czas. Obróbka się zaczyna w zasadzie od segregacji, czyli trzeba popatrzeć, który na co się nadaje, bo nie każdy bursztyn w ogóle się do obróbki nadaje. I najpierw właśnie segreguję. Jeżeli są płaskie jakieś kawałki czy coś, to ja na jakieś serduszko, krzyżyk, wiadomo, że darmo, żeby nie niszczyć tego bursztynu. Później jest czyszczenie nożem, no bo tak, żeby tej kory trochę ściągnąć. Akurat te opyłki się nadają na nalewki, takie na nerwobóle. To takie, jak to mówię, jak komuś trzeszczą kości, no to wtedy się nasmarować taką nalewką, to od razu lżej jest, nie? A następny etap to jest wiercenie, bo przy wierceniu najwięcej pęka.
I żeby już darmo później nie robić, no to zaczynamy od tej najtrudniejszej sprawy, czyli wiercenia, bo wtedy już wiemy, czy to nam się uda. Tak naprawdę bursztyn u nas się znalazł za sprawą lodowca. On został po prostu ze Skandynawii zepchnięty na tereny Polski i później jak się lodowiec cofał, topił, on w pewnych miejscach zostawiał ten bursztyn. I takim jednym z tych głównych miejsc są Kurpie. Są tym miejscem, że on jest bardzo płytko, że już kiedyś on był normalnie wyorywany przy orce. No bo kiedyś jak Kurp jeszcze chodził za pługiem, bo teraz to z tego traktoru to nic nie zobaczy, to tam było 90%, jak mu coś zaszeleściło w lemie, że to był bursztyn, bo u nas kamienia nie ma. Swego czasu bursztyn był taką podstawą na Kurpiach, bo jeżeli ojciec miał córkę, to dla niej musiał 3 sznury grubych korali zrobić, takich kartoflaków. Nieważne jak ona oczytana była, ale żeby jak największy ten naszyjnik był, bo jeden sznur korali kosztował dobro krowę. Więc jak ona te 3 krowy na szyję miała, no to była coś warta, że on był po prostu taką i walutą, i posagiem. Były okresy, że i płacono w sklepach, jak szedł do sklepu po tą sól, naftę, no to bursztynem płacono. Bursztyn jest bardzo przyjemny w tak dotyku, że można się namacać, namacać, bo on jest ciepły. A szczególnie kobiety lubią tak dużo, dużo podotykać. Sam lubię tak bursztyn dotykać, przerzucać, bo ono jest takim naturalno, bo kamień jest zimny, a bursztyn ma w sobie coś, to magię, właśnie, że on jest ciepły, tych kolorów mnóstwo. Bo normalnemu człowiekowi się kojarzy tylko jakiś tam przezroczysty, taki tak zwany ten bursztynowy kolor. A bursztyn ma ponad 200 kolorów. Osobiście mi to się najbardziej podobają takie łubinki, że jest kilka kolorów w jednym kawałku. Nie? Często też w bursztynie można spotkać inkluzję. I załóżmy takiego komara, co jeszcze tam dinozaura podgryzał, nie? Bo bursztyn jest stary, ma ponad 40 milionów lat. I właśnie bursztyn ma w sobie to, że on zachował głównie owady, tak jakby one żywe były. Najłatwiej to jest przyjechać do mnie tu do Wachu, do Muzeum Kurpiowskiego w Wachu. Ja tu jestem na co dzień, bo tu mieszkam i też prowadzę i takie warsztaty właśnie i z obróbki, i z kopania bursztynu w ciągu roku szkolnego, szczególnie grupy szkolne przyjeżdżają właśnie na takie warsztaty i nie ma problemu się z nami umówić, ja zawsze jestem do dyspozycji. Tak samo można zobaczyć różne wyroby, jak ktoś mocno chce, to i kupić.